We wszystkich placówkach po raz ostatni w tym roku szkolnym zabrzmiał dzwonek. W powiecie kościerskim wakacje rozpoczęło ponad czternaście tysięcy uczniów. Najlepsi podczas uroczystych apeli z okazji zakończenia roku szkolnego otrzymali dyplomy, nagrody książkowe i świadectwa z paskiem. Teraz po intensywnym dziesięciomiesięcznym okresie nauki czas na zasłużony odpoczynek. To szkoła podstawowa numer jeden w Kościerzynie. W apelu uczestniczyły władze miasta. Burmistrz życzył dzieciom udanych wakacji.
Wszystkim życzę dużo, dużo słońca, pomimo że ten pierwszy dzień, czy ostatni dzień szkoły, a pierwszy dzień wakacji tego nie zapowiada, myślę, że słońce pojawi się i zaświeci również dla Was. Życzę Wam udanego, spokojnego wypoczynku i życzę, żebyście w dobrym zdrowiu i humorze, z dużym zapałem pierwszego września wrócili do swojej szkoły. A na, na ręce pana dyrektora chciałbym podziękować całemu gronu pedagogicznemu za kolejny rok ciężkiej pracy.
Zdaniem dyrektorów placówek oświatowych miniony rok szkolny można zaliczyć do udanych. Wielu uczniów osiągnęło znakomite wyniki w nauce, mimo że rok nie był łatwy.
Każdy rok jest, jest jak gdyby ma swoje e, trudności, każdy rok e, przynosi inne e, wyzwania i my zmierzyliśmy się z takimi wyzwaniami. Myślę, że ten rok był bardzo udany dla jedynki. Bardzo dużo sukcesów odnieśliśmy, nie tylko sportowych, ale przede wszystkim edukacyjnych na szczeblu powiatowym, wojewódzkim, ale także i ogólnopolskim.
Podczas wakacji we wszystkich szkołach przeprowadzone zostaną remonty, w jednych większe, w innych mniejsze. Popularna jedynka też doczeka się nowych inwestycji.
Chciałbym troszeczkę tutaj odnowić niektóre korytarze i to jest duże wyzwanie, bo nakłady, które w tej chwili Rada Miasta przyznała dla szkoły, nie mogę powiedzieć, że są małe i dziękuję za to. Myślę, że uczniowie, jak wrócą we wrześniu, będą mile zaskoczeni.
Niestety nie wszyscy uczniowie mogą już spokojnie wypoczywać. Dla absolwentów gimnazjum rozpoczął się okres rekrutacji do szkół ponadgimnazjalnych. W pierwszych klasach w szkołach w Kościerzynie przygotowano dla nich ponad tysiąc dwieście miejsc.